Dziękuję Tobie, Ojcze mój, żeś otwarł dla nas łaski zdrój, że grzeszni mogą ze wszech stron przyjść w każdej chwili przed Twój tron, by w ciszy szukać twarzy Twej, co życiem jest dla duszy mej, żeś dla mnie otwarł niebios drzwi, gorące dzięki składam Ci. Tę obietnicę dałeś nam, że w gronie naszym jesteś sam, gdy dwóch lub trzech tu zejdzie się, by modlić się w imieniu Twym. Za Twojej obecności dar, za słodycz łaski Twej bez miar, żeś dla mnie otwarł niebios drzwi, gorące dzięki składam Ci. Za każdą chwilkę, którą mógł w modlitwie spędzić u Twych nóg, przyjmując hojność łaski Twej i wolność Twą od myśli złej. Za powiew ducha Twego w nas, za ten kosztowny łaski czas, żeś dla mnie otwarł niebios drzwi, gorące dzięki składam Ci.